Odsłonimy najpierw. Odsłonimy najpierw tutaj. Księże prelacie, odsłonimy najpierw.
Dobrze.
Proszę. Odsłonimy najpierw.
Tak.
Zrobimy to razem.
Razem.
Tak, wszystko razem w końcu. Pięknie, powoli, żeby mogli zdjęcie zrobić.
Tak, tak jest.
O, pięknie, tak.
A orkiestra może w tym czasie zagrać coś.
O, pięknie. Teraz poświęcimy.
Tak.
Raz i potem ja.
Nie ma orkiestry.
Podzielimy się.
Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała.